27 stycznia w sali sportowej w Świętnie rozegrano trzecie Mistrzostwa Powiatu Wolsztyńskiego w halowej piłce nożnej drużyn seniorów.
W mistrzostwach startowało 16 drużyn podzielonych wcześniej drogą losowania na 4 grupy eliminacyjne. Ponieważ ustalono, że zawody mają odbyć się w jednym dniu, poinformowano o tym kapitanów i prezesów poszczególnych drużyn. W wyniku losowania zwycięzca każdej z grup eliminacyjnych grał w finale. I w poszczególnych grupach były to następujące zespoły. W grupie pierwszej zespół Ośrodka Sportu i Rekreacji, reprezentacja numer 2 z Wolsztyna. Grupa druga Klub Sportowy Znicz Obra. Grupa trzecia Dąb Kębłowo. Grupa czwarta Orkan pierwszy Chorzemin. Te wymienione zespoły, czyli mistrzowie grup, już za samo zwycięstwo w fazie eliminacyjnej otrzymały puchary starosty. Natomiast toczyły pojedynki tak zwane finałowe o miejsca 1-4. Grano zarówno w eliminacjach, jak i w finale systemem każdy z każdym o czasie gry 1 razy 12 minut. A oto wyniki finału. Ośrodek Sportu i Rekreacji Wolsztyn ze Zniczem Obra 1-0. Kębłowo z Chorzeminem 0-1. Ośrodek Sportu i Rekreacji z Kębłowem 2-0. Obra z Chorzeminem 0-2. Osir z Orkanem 1-2. Kębłowo z Obrą 2-4. Pierwsze miejsce i Puchar Starosty Wolsztyńskiego otrzymał zespół z Chorzemina. Na drugim miejscu uplasował się zespół Osiru. Miejsce trzecie Znicz Obra, czwarte Dąb Kębłowo. Honorową nagrodą dla zwycięskiej drużyny jest udział w imprezie regionalnej z udziałem 8 powiatów tworzących rejon w ramach rywalizacji o Puchar Marszałka Województwa Wielkopolskiego. Zawody te cieszyły się dużym zainteresowaniem, ponieważ biorąc pod uwagę pierwsze i drugie mistrzostwa w roku bieżącym ilość drużyn zwiększyła się o 100%.